My jesteśmy zwolennikami wprowadzenia w życie bezpośrednich wyborów starostów i bezpośrednich wyborów marszałków województwa. Proszę zauważyć, dziś starostowie są takimi postaciami zupełnie nierozpoznawalnymi. Oni nie są postaciami silnymi. To są ludzie powoływani przez rady powiatów i boją się nawet tym radnym narazić, bo jak za chwilę zmieni się konstelacja polityczna, mogą z dnia na dzień zostać odwołani i tak naprawdę nie są oni w związku z tym zainteresowani taką autentyczną walką o powodzenie lokalności społecznej. Jeżeli taki starosta będzie pochodził z wyboru bezpośredniego, powszechnego, to będzie autentycznym liderem, będzie przede wszystkim człowiekiem rozpoznawalnym, będzie mu na przykład mógł podlegać policjant miejscowej, lokalnej policji, szef straży pożarnej. Też oni będą rozliczani zupełnie inaczej przez społeczeństwo, dlatego że będą wiedzieli, że ich los zależy od wyboru społecznego. Ale co jest najważniejsze, to rola rzeczywiście marszałków. Dzisiaj marszałkowie to zwykle tacy wojewódzcy baronowie polityczni, a w naszym przypadku to nie tylko, że to jest wybór stricte partyjny, baronowie partyjni, nie tyle, że to jest w naszym przypadku baron partyjny, ale jeszcze pewnej frakcji w ramach tej partii. No i stąd jest potem dalszy ciąg zdarzeń, że polityka informacyjna całkowicie zawodzi, w społeczeństwie rośnie frustracje, nieporozumienia, jedni są zaszuwani na drugich, a tak naprawdę to my przecież jesteśmy z sobą związani funkcjonalnie, społecznie, kulturowo od wielu, wielu dziesiątek lat, dużo dłużej niż istniejemy na mapie administracyjnej, więc ten ustrój trzeba zmienić.